Cześć, witajcie na kanale Czerw Fantastyczny, kanale, na którym rozmawiamy sobie o szeroko pojętej fantastyce, czyli o grach, filmach, serialach, książkach, grach planszowych, grach R P G, wszystkim co ogólnie... Nie nauczę się nie dotykać tego mikrofonu. Wszystkim, co ogólnie jest związane z fantastyką i o czym chcemy sobie tu porozmawiać. Yy, premiera drugiego sezonu Wiedźmina już siedemnastego grudnia. Taki okołoświąteczny prezent, na który niektórzy czekają z większym, a inni z mniejszym entuzjazmem. Szkoda, że nikt nie nagrywał, jak oglądałam pierwszy sezon Wiedźmina, ponieważ moje reakcje wtedy można by przyrównać <laughs> mniej więcej do tego, jak oglądałam poprzedni sezon Top Model, co myślę, że mówi samo za siebie. Naprawdę nie mogę po prostu ogarnąć umysłem beznadziei tej produkcji. Eee, zwłaszcza, że byłam naprawdę, naprawdę, naprawdę dobrze nastawiona do tego serialu. Myślałam, że ma szansę stać się jednym z moich ulubionych w ogóle seriali, jakie oglądałam. No ale tak się nie stało. O pierwszym sezonie Wiedźmina powstało już tyle filmów, które opisywały i analizowały bardzo szczegółowo, co poszło tam nie tak, że nie będziemy sobie już dzisiaj o tym rozmawiać i odgrzewać po raz kolejny tego tematu. Tymczasem w sierpniu pojawiła się nowa produkcja z tego uniwersum, czyli Wiedźmin Zmora Wilka. Film anim, anime, <laughs> nie film animowany, film anime opowiadający o losach Vesemira, który szczerze mówiąc był jedną z moich najmniej ulubionych postaci w sadze wiedźmińskiej. Więc, no nie wiem, takie miałam mieszane odczucia, jak oglądałam zwiastun. Po pierwsze byłam już rozczarowana po serialu. Chociaż i tak obejrzę drugi sezon, no to wiecie, to jakieś czasy, <laughs> zwykle to już tak bywa, że jak już się zaczęło coś oglądać, to potem tak oglądasz często tylko po to, żeby zobaczyć, czy jest lepiej, czy jest gorzej. I w sumie czasem lepiej byś zrobił, jakbyś już w ogóle tego nie oglądał, jakbyś porzucił ten temat, zakopał go gdzieś w ogródku, ale człowiek jakoś tak uparcie ogląda, czasem potem szesnaście sezonów czegoś, czego na przykład nie lubi. No ale zobaczymy, może będzie lepiej, jak już nie będzie tych nieszczęsnych linii czasowych. Także nie wiedziałam sama, jakie są moje oczekiwania tak do końca, jak zasiadłam do seansu. Natomiast już od pierwszej sceny mi się bardzo spodobało. Od razu jesteśmy wrzuceni w wir akcji, w potwory, jest błysk miecza, jest dowcip, jest wszystko, jest trochę krwawo, szczerze mówiąc. Jest to taki raczej graficzny serial, ale wszystko jest utrzymane w, w dobrym smaku. I ja zresztą jestem osobą, która nie może za bardzo oglądać ani horrorów, ani jakichś takich rzeczy, więc skoro ja mogłam to obejrzeć, to prawdopodobnie <laughs> jest to film <laughs> pod kątem krwawości przeznaczony dla młodszej grupy wiekowej. <laughs> Także o to się nie musicie obawiać. Natomiast w ogóle mam pytanie do was, do męskiej części <laughs> mojej widowni. Bo wiecie, jeśli oglądaliście, że Tam na początku ktoś śpiewa piosenkę. Pieśń, nie wiem, piosenkę. No i potem się okazuje, że to jest ten chłopiec, który potem zostaje zamordowany tam dalej, nie? I ja w ogóle się zdziwiłam, jak się okazało, że to on śpiewa, bo ten chłopak... <laughs> To będzie na miarę amerykańskich tematów. Bo się okazało, że ten chłopak sika. Tam gdzieś pod jakimś drzewkiem, nie? No bo oni sobie byli na trakcie i się z tego powodu zatrzymali na przerwę. I teraz to jest moje pytanie do <laughs> facetów. Czy ktoś z was kiedykolwiek śpiewał w czasie wykonywania tej czynności? Czy nie? Czy normalnie ludzie tak robią? Czy to był tylko taki zabieg, żeby było przejście od wstępu, że jest taka ładna piosenka, do tego, że mamy tą rodzinę na trakcie? No i tej w, w tej pierwszej scenie mamy też od razu początek tajemnicy. No nie? Ten leszy, leszy chyba to był. Ten leszy, leszy, le, lesi nie gadają? Potwory typu leszy nie, nie mówią, tamten potwór mówi, więc wiadomo, że coś się szykuje ciekawego i że będzie to pociągnięte w dalszej części filmu. W ogóle oczywiście jak zawsze ja byłam przekonana, że to jest serial. Nie wiem dlaczego. Jak widzę jakikolwiek zwiastun, czegokolwiek, co jest choć trochę obiecujące, to ja zakładam, że to jest serial. A potem się zawsze okazuje, że to... <laughs> często się okazuje, że to jest film. Może dlatego, że teraz, nie wiem, jakoś strasznie dużo dobrych seriali powstaje, a stosunkowo mało dobrych filmów powstaje, bo wszystkie filmy to ostatnio remake'i innych filmów albo pięćdziesiąty piąty sequel czegoś, co już było i jest wszystko tak porozciągane, żeby zrobić na tym mnóstwo kasy. Wracając. Yy, od razu polubiłam głównego bohatera. To było super na plus, no bo wiecie, byłam negatywnie nastawiona, no bo Vesemir, ale okazało się, że Vesemir w młodości, według wizji przynajmniej reżysera, jest bardzo cool. Yy, jest przystojny, jest bogaty, <laughs> ma cięty język, jest bardzo charyzmatyczny, ma fajną fryzurę.
Favors and friends don't pay bills.
I w ogóle skojarzył mi się z inną postacią, którą też całkiem lubię. Nie wiem, czy oglądaliście kiedyś film animowany Sindbad, Legenda Siedmiu Mórz. Jeśli nie oglądaliście, to bardzo polecam. Jeśli wam się podobała Zmora Wilka, to tamten film też być może wam się spodoba, ponieważ yy, mamy tam też podobnego yy, takiego właśnie nastawionego na hajs yy, przystojnego głównego bohatera, który yy, lubi docinki i jest w tym dobry, więc yy, polecam.
Did you catch that last move? Pretty cool, huh?
I thought you overworked it. Just a bit.
Film jest bardzo ładny. Widoki są prześliczne. Bardzo mi się podobał ten taki, jak um, oni zwłaszcza podróżowali, a jak wiemy, w Wiedźminie się dużo podróżuje, <laughs> zawsze gdzieś trzeba jechać na koniu, to widoczki są śliczne w, tam, w takim bardzo malarskim stylu. Bardzo mi się podobały te elfie statuy, które tam były też w lesie. Um, potwory są super. Są świetnie zanimowane. Walka z potworami bardzo mi się podobała. Właściwie, nie wiem, podobała mi się, nie wiem, czy nawet mi się nie podobała bardziej niż w serialu, to był, a potwory w serialu były raczej mocną częścią tej, tej produkcji. Natomiast tutaj w sumie każdy był inny. Zastanawiałam się nawet, jakie jeszcze potwory on spotka na swojej drodze. Także potwory były super. Akcja w W Wiedźminie Zmora Wilka też się dzieje w różnych liniach czasowych, ale tutaj mamy po, przede wszystkim tylko dwie linie czasowe i jedna to są wspomnienia Vesemira, yy, a druga to jest Vesemir, który aktualnie rozwiązuje zagadkę tego potwora straszącego w lesie, tak mówiąc w uproszczeniu. I tutaj ten mm, motyw dwóch linii czasowych działa świetnie, bez żadnych problemów. Wiemy, która linia jest która, yy, wiemy, gdzie jesteśmy, wiemy, w ogóle nam się to nie miesza, nie jest to chaotyczne. I dodatkowo, w przeciwieństwie do serialu, <laughs> tutaj nawet udało im się, udało im się ten zabieg tego, że Wiedźmini się nie starzeją. Nie, no dobra, wiem, że się starzeją, ale chodziło mi o to, że jak mamy jakiś konkretny wycinek filmu czy tam serialu, no to tam najczęściej jest to na tyle krótki okres czasu, że wizualnie nie widać po nich żadnej zmiany, nie? Więc tak optycznie jakby pozostają cały czas tacy sami. Gdzie w serialu to wywołało kompletny chaos, a tutaj jakby wiemy, gdzie jesteśmy w czasie, ale ponieważ Wiedźmin się nie starzeje i nie wiemy, jak daleko to jest odsunięte od tej linii wspomnień, to nie wiem jak wy, ale ja byłam autentycznie zaskoczona, <laughs> jak się okazało, że Iliana to jest ta sama dziewczynka, z którą Vesemir tam, yy, jakby w której się podkochiwał Vesemir. Nie wiem, czy można powiedzieć, że się podkochiwał, jak oni się w sobie jakby razem byli w sobie zakochani. Ten, ta sama dziewczyna, w której Vesemir był zakochany jako chłopiec i którą musiał zostawić. I jak się okazało, że to jest ta siedemdziesięcioletnia y, lady z dworu, to, że to jest ta sama osoba, co jasnowłosa posługaczka. Nie wiem, może wy się domyśliliście. Powiedzcie mi, czy się domyśliliście, ale ja, ja zwykle w ogóle jestem niezła w takim przewidywaniu, co się ma zdarzyć na ekranie i nie wiem, mówię dziesięć minut wcześniej, że nie wiem, on ich pewnie zaraz zdradzi, no i potem, i on ich potem zdradza, a tutaj kompletnie się tego nie spodziewałam, więc jeśli chodzi o zabawy z czasem, to to im super wyszło. W każdym razie film mi się strasznie podobał. Ogląda się go szybko, łatwo, przyjemnie, jest fajna tajemnica, także dziesięć na dziesięć. Tylko że problem polega na tym, że do czasu film zdobył mój absolutny zachwyt do mniej więcej ostatniej ćwiartki, kiedy przypomniałam sobie, czemu mimo całego jego uroku ja nie przepadam za uniwersum Wiedźmina. Wiem i teraz to jest szok, szok i niedowierzanie i jak w ogóle można nie przepadać za uniwersum Wiedźmina. I chcę jeszcze tu zaznaczyć, że nie przepadam do końca za uniwersum Wiedźmina, co nie oznacza, że nie podobają mi się niektóre produkcje, które powstały w tym uniwersum. Dobrze, i teraz jak już to mamy z głowy, to, to wyjaśnienie, to powiem wam <laughs> dlaczego. Punkt zwrotny dla mnie nastąpił mniej więcej w momencie, gdzie się okazało, że Kitsu, czyli ta elfka, strasząca, strasząca w lesie elfka, której geny zostały zmieszane z genami Mary, została zmutowana za pomocą y, tych wszystkich eliksirów i mutagenów pochodzących z Kaer Morhen. W tym momencie mój zachwyt nad oryginalnością filmu znacznie osłabł. No bo Ktoś mutuje nowe potwory za pomocą mutagenów wykradzionych, jakby, no nie wykradzionych, ale z Kaer Morhen. No nie wiem, no ja miałam w tym momencie straszne flashbacki z pierwszej części gry. No i ja rozumiem, że w grze te mutageny zostały wykradzione Wiedźminom, a tutaj jakby Wiedźmini sami ich używali do mutowania potworów i to jest różnica. Ale nie wiem, dla mnie jakoś to jest znowu ta sama historia, która jest po prostu pokazana trochę od innej strony. Wydaje mi się, że jest tyle ciekawych rzeczy, które można zrobić w świecie Wiedźmina. Naprawdę liczyłam na jakieś dużo ciekawsze, dużo bardziej oryginalne <laughs> rozwiązanie tej tajemnicy niż właśnie takie. Myślę, że po prostu można to było zrobić znacznie mocniej, czymś, co zostawiłoby na mnie znacznie mocniejsze wrażenie. Być może twórcy liczyli na to, że poczuję się zszokowana tym, że osobą odpowiedzialną za to i za to, za to mutowanie ludzi i elfów w potwory jest Deglan, który no niby jest mentorem Vesemira. Ale nie wiem, dla mnie Deglan miał za mało czasu ekranowego, żebym ja mogła się z nim jakoś, nawiązać z nim jakąś szczególną relację, żebym się mogła w ogóle tym y, Wiedźminem jakoś szczególnie przejąć. Relacja między y, Vesemirem a Deglanem, no niby ją pokazali, ale dla mnie było też za mało takich fragmentów budujących jakąś relację bardziej przybrany ojciec, syn, albo może nie przybrany ojciec, no bo on miał ojca, więc, ale no to bardziej może mentor i uczeń. Takiego pokazującego, że, że Vesemir ma jakieś takie mocne zaufanie do Deglana, które zostało w tym momencie złamane, więc nie bardzo mnie to <laughs> ruszyło, szczerze mówiąc, że Deglan podjął taką, a nie inną decyzję. I w ogóle Deglan, ja rozumiem, że on jest takim, takim harsh Wiedźminem, takim twardym Wiedźminem, który rozumie, że świat jest zły i musi jakby przygotować się na problemy i dlatego jest mało sympatyczny. Nie wiem, nie jest postacią, która jest ani dla mnie sympatyczna, ani jakaś poruszająca, żebym miała się z nią albo identyfikować, albo cokolwiek. W ogóle cała ta ostatnia ćwiartka, nie wiem, czy to dokładnie była ćwiartka, no ale ta końcówka od tego momentu, który wcześniej wspomniałam, sprowadza się dla mnie do tego typowego dla uniwersum Wiedźmina jakby zestawu, że świat jest zły, to niekończąca się perpetuum mobile nienawiści, każdy jest winny,
But they hate us.
There'll always be another monster, Geralt.
wszyscy są źli, ludzie to w ogóle, znaczy ludzie, elfy i wszystkie rasy to są w ogóle potwory w ludzkiej skórze i nie ma żadnej nadziei. Czyli jak to mówili w Siewcy Wiatru, krew, zgliszcza, dym, sine trupy, gołe dupy i puste pudełka. Mam wrażenie, że stało się to już nierozerwalnie związane z uniwersum Wiedźmina. Wiem, że niektórzy z was to lubią. Wiem, że niektórzy z was uważają, że czyni to ten świat i wszystkie historie bardziej realistycznymi. Natomiast abstrahując od tego, czy to prawda, czy nie, to moim zdaniem czyni to te historie po prostu okropnie przewidywalnymi.
Nie wiem, mi się tak jakoś wydaje. I wiem, teraz pewnie połowa z was sobie pomyślała, że no ale przecież w serialu, czy w tym filmie, czy w grach jest dużo zabawnych, takich lekkich fragmentów, które są śmieszne i nie są ponure i depresyjne. I to jest oczywiście prawda. Natomiast jednak ogólne przesłanie całej książki sprowadza się moim zdaniem, znaczy książki, <laughs> w większości produkcji, które są w tym świecie tworzone, sprowadza się właśnie do czegoś takiego. I ten film Wiedźmin Zmora Wilka na przykład mi się bardzo kojarzył pierwszą częścią gry z Wiedźminem jedynką. Yy, zarówno przez te takie malownicze, trochę malarskie widoki, które mi się kojarzyły, które razem z tym właśnie ponurym przesłaniem okropnie mi się kojarzyły z tymi takimi obrazami, które były na końcu chyba aktów, gdzie był właśnie taki jakby olejny obraz i ponury głos Geralta, który w tle tłumaczył wam, jaki bardzo świat jest zły i że wasz wybór sprawił, że właśnie gdzieś indziej zdarzyło się, zdarzyło się coś bardzo złego. No i do tego jeszcze właśnie te wykradzione mutageny, które sprawiają, że pojawiają się nowe potwory. <laughs> To wszystko jakoś tak... Przez to ten bardzo fajny film, jakim jest Wiedźmin Zmora Wilka, dla mnie stracił taki jakiś błysk nowości. Ale pomijając ten cały ciężki wydźwięk, jaki najczęściej jest związany właśnie z Wiedźminem, to gdyby tego nie było, to ja naprawdę bardzo lubię świat Wiedźmina. I myślę, że naprawdę jest tam miejsce na jakąś fajną, lekką historię, która byłaby po prostu przygodową opowieścią kogoś, kto walczy z potworami i buduje, nie wiem, jakąś relację z innymi ludźmi. Niekoniecznie właśnie wszyscy muszą być winni jakiejś wielkiej tragedii. Podsumowując, moje spotkanie z Wiedźminem Zmorą Wilka mogę ocenić jako pierwsze mniej więcej trzy czwarte, to jest takie mocne dziesięć na dziesięć i ostatniej, ostatnia część to takie może trzy na dziesięć. Ale oczywiście jeśli y, lubicie ten taki mrok, zło i, że tak powiem, <laughs> depresję świata Wiedźmina, to myślę, że ten serial... Serial, Boże, czemu ja znowu mówię serial? To myślę, że ten film y, wam się bardzo spodoba. Albo na pewno wam się spodobał, jeśli już to oglądaliście. Także czy polecam <laughs> Wiedźmina Zmorę Wilka? Yy, Myślę, że tak, że polecam, ponieważ film jest naprawdę, przez większość czasu jest naprawdę fajny. Jest super zanimowany. Ogląda się go szybko, łatwo, przyjemnie <laughs> przez większość czasu. I naprawdę wydaje mi się, że jest wart tego, żeby <laughs> przemęczyć końcówkę. Zwłaszcza, że sceny walki są naprawdę fajne, także nawet ja z tym podejściem, które wam właśnie przed chwilą opisałam, to chociaż przez tą ostatnią ćwiartkę tak trochę sobie wzdychałam, że o nie, znowu, to bardzo przyjemnie się oglądało to po prostu z, ze strony wizualnej. A wy co o tym sądzicie?
Też macie czasem takie wrażenie, że klimat Wiedźmina jest taki deczko przyciężki? Czy nie? Czy może wręcz przeciwnie? Uważacie, że to jest super, że to jest realizm i że dzięki temu się to fajnie czyta? Rozpiszcie się koniecznie w komentarzach, bo jestem ciekawa, co o tym sądzicie. Ja nie wiem, ja jakoś ogólnie nie jestem wielkim fanem ponurych historii, <laughs> bo jakoś mam takie podejście, że dużo ponurych historii mamy na świecie i wystarczy włączyć telewizor, bo wystarczy obejrzeć wiadomości, żeby je sobie obejrzeć. Więc jak już yy, otwieram jakąś książkę, czy tam przenoszę się do jakiegoś fikcyjnego świata, to lubię, jak ogólnie są dobre zakończenia. No i tu wiem, że niby było dobre zakończenie, no bo główny bohater, czyli Vesemir, przeżył razem z garstką wiedźminów, wśród których jedno łyse, bardzo brzydkie dziecko to Geralt z Rivii, który w przyszłości będzie bohaterem naszego serialu, ale wszyscy inni umierają, więc nie wiem, dla mnie to nie jest pozytywne zakończenie. To już wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że <laughs> nie zbulwersowałam was za bardzo moją opinią szkalującą nieco yy, tak bardzo popularny świat Wiedźmina, który nie jest tak, że go nie lubię, tak jak już mówiłam, tylko przeszkadza mi ten jeden element. Jeśli wam się podobało, to dajcie lajka, zasubskrybujcie, napiszcie, yy, o czym chcielibyście następny odcinek. Czy może coś oglądacie teraz fajnego, co byście mogli polecić, bo ja zawsze szukam fajnych seriali fantasy, fajnych filmów, fajnych książek. Yy, Także będę bardzo wdzięczna. I do zobaczenia następnym razem. Cięcie. No i ktoś z was w ogóle śpiewał czasem przy sikaniu? Ja nie wiem, czy ja bym była w stanie. Lol. Musicie to sprawdzić i mi powiedzieć. Marcin, liczę na ciebie. Mieszkasz sam, <laughs> więc to twoje zadanie. Bo normalny człowiek tak nie mówi, że patrzy cały czas w jeden punkt. To jest głupie. Ale ja nie patrzę na rozmówcę, jak z nim rozmawiam. Patrzę na niego przez chwilę, potem patrzę gdzieś indziej. Nie zamierzam go jakby napastować moim spojrzeniem. Dobra, dalej.